Cześć, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Ignacy i witam was kolejnego dnia, kolejny dzień Heroes trzy Shadow of Death. Moi drodzy, wczoraj miałem jakiś taki troszeczkę gorszy dzionek, jeżeli chodzi o pracę, ale dzisiaj e, już wracamy mocno. Warcraft w tym momencie, jak oglądacie, już jest uploadowany, e, bo puściłem go do uploadu raniutko, e, więc nie powinno być problemu. E, trzydzieści, to wczoraj nagrywany, więc jak najbardziej ten save i jedziemy. Dobra, ty wykonywałeś tutaj tego chaina, a Ina po prostu płynąc tutaj jest tak wolna, że aż boli. Dobra, tutaj Tane podrzuci wojsko ci jutro. Szkoda, że więcej nie udało mi się zebrać. No cóż, no cóż, bywa i tak. Zajmijmy się teraz jakimiś tutaj pierdółkami. Gdzieś mogę zebrać jakieś hajsiwo. Tutaj powinienem móc zebrać hajsiwo, bo zaraz będzie następny tydzień. Ja się muszę troszeczkę wdrożyć, wybaczcie, jestem taki jeszcze nieco rozkojarzony w kontekście samej rozgrywki, ale za moment już powinno być troszeczkę lepiej. Tane jest tutaj, on podrzuci zaraz chociaż tego tytana, tych magów i tak dalej. I ma przywołać statek jeszcze tutaj Jogowi, ale Joga oczywiście wyślemy na morze troszeczkę później. Na początek oczywiście pozwolimy mu e, polewelować się troszkę. E, przepraszam, wyczyścić wszystko tam Ainę. E, aha, i słusznie powiedzieliście, że, że, że generalnie czary ja będę miał, ale dopiero później, że trochę spieprzyłem z tymi magiami. Że wpakowałem tutaj te dwie umiejętności. A nie, tutaj nie wpakowałem. E, że ponoć właśnie nie będzie czarów, że on czary będzie rzucał chyba w następnej kampanii, ale tam będzie już miał zrotowane losowe umiejętności. Jeszcze tu zwróciliście uwagę, że zapomniałem butów przyspieszenia, przy czym nie panikowałbym jakoś straszliwie, tak na moje. E, skończmy turkę, siódmy dzień, trzeci miesiąc, mamy jeszcze masę czasu, masę czasu można powiedzieć. Podejdź tutaj, teraz tak Tanę podrzuć wojsko, jakieś czary, e, ok, przerzuć armię i teraz tak, Ainę może się dropować tutaj na spokojnie e, i wbijamy do centrum serduszka naszego wroga. Mhm. Teraz tak, ty, jedź tam, chyba miałeś podjechać, to jeszcze jakiś młynik obskoczysz. Tane, tane, tane. E, masz przyzwać statek, to w sumie możesz to zrobić teraz. Super. I wracaj tam. Jog jest tutaj gotowy. Nie wiem, nie wiem, czy chcę już go wsadzać na statek. Chyba jeszcze nie. Terek niewiele może zrobić. Więc to chyba tyle, co robimy w tym momencie, tak mi się wydaje. E, Aine jesteś najważniejsza w tym momencie, jeżeli chodzi o tutaj wybicie wrogów. Mamy zameczek z Kapitolem, więc zakładam, że to jest ich chyba główna lokacja do forsowania mnie. Um, wlatujemy czy nie? Swajtujmy. Ubijmy co się da. Zabijesz się? Nie. To może Giny zabij. Nie zabiłeś. Myślałem, że ci się uda. Przyjacielu sympatyczny. E, powinnaś zabić. Nie, nie zabiłeś. No to dobijesz ty. Ty wylecisz, to dostaniesz skopany. Tu jednak jeszcze jedna tura ostrzału będzie, bo tutaj dwóch strzelców zostawiłem. Jean wyszedł, nie chcę tu wlecieć w taki sposób, przynajmniej nie nagą, bo naga dostanie bęcka, ale gargulcem z tej strony jak najbardziej. Wlatuj jeszcze tutaj. O proszę. To wiecie co?
Ile to masz życia? Ominiemy troszeczkę chociaż ostrzał jeden, jedną turę ostrzału, więc zawsze to mniej strat. Te trzydzieści trzy mniej. Myślę, że jak najbardziej przydatne. Co tutaj jest interesującego, co można dobrać? Na przykład was. Ok, czyli weźmy tak, weźmy tak. Tych zrekrutuj, niech sobie tutaj stoją. Oj, troszeczkę błędzik mały. Nie ma problemu. Drugi poziom Gildii Magów. Ok. Czekamy turę, czy lecimy dalej. Nie wygląda, jakby ktoś miał mi zaszkodzić. Ale nimi jednak możemy zaczekać. Zregenerujemy sobie ten ruch. Tego maga to wiecie co, w sumie niepotrzebnie zrekrutowałem. Bo chciałem, w sumie powinienem zrobić tutaj Lookout Tower, jeżeli już cokolwiek miałem robić. Um, czyli wieżę obserwacyjną. I teraz tak, słuchajcie, nie wiem, czy będzie mi się teraz już chciało tak sztywno trzymać tych trzydziestu minut na odcinkach. Będę teraz tak już na luzie trochę do tego bardziej podchodził. Będę grał tyle, ile mam ochoty w danym scenariuszu zagrać i tyle, tyle ile mi jakby starczy chęci na to. Więc yy, tyle chyba w tym temacie, jeżeli, jeżeli już mamy jakoś tam dyskutować na temat długości grania. Okej. To jest jakiś dwóch waszych bohaterów. Niewątpliwie. Jest garnizon magiczny. Pytanie, czy tam się znajduje jeszcze jeden zamek. Powinien przynajmniej. Ciężko powiedzieć. A inne ma strasznie mało obrony, ale mam wszystko od nich silniejsze, więc... Zakładam, że powinno się udać. Weź armię. Ciebie, moja droga, to na górę bym sobie przerzucił. Będzie mi troszeczkę prościej, jeżeli chodzi o orientowanie się w terenie. Tu jest jakiś pigedram. Z grupa tytanów, to jest dosyć irytujące. Magiczny garnizon. Nie najlepiej. Dobra, tak, Tanę, wróć do zamku. Będziesz dowoził armijkę najwyżej. W sumie Bas Astral też może przywieźć armię zawsze. Jesteś w stanie zrekrutować to wszystko? Bo wątpię. Na razie siedź na tyłku. Jest dużo, dużo wojska. E, Mullich, Mullich jeszcze tutaj zapraszam. No i wracaj do siebie na dzielnie. Na Łazarski rejon. Ajne, ajne. Czy chcemy atakować? No znaczy bez różnicy, czy w tej, czy w następnej, nie? To dziesięć tytanów może być wkurzających bardzo. Bardzo, bardzo. dwadzieścia... Czemu macie statystyki jakieś? Garnizon daje plus jeden do statystyk, czy co? Mój tytan uderzy za więcej, ale on zabije znowu tego. Ryzykujemy dżinem? Zaryzykujmy. Po magu przynajmniej. Jeden tytan mniej. A, sto pięć gremplinów, tego się można było spodziewać. Ach, boli. No i teraz ta tutaj zrobi z dupy jesień średniowiecza po prostu. Hmm.
To dawaj tak. Pięciu mniej przynajmniej, nie? Strzel w tego. Dobrze, jestem szybszy na każdej jednostce akurat od niego. No, dżinów to po prostu obrywały te dżiny makabrycznie. Spadaj tutaj. Teraz tak, ty bij po tym. Bo ten jest tym irytującym ogniwem w tej armii. Zabij tego. Ty zabijasz tego. Ty łupiesz po nim. Ty też. No i tutaj łupn z piąchy. W sumie okej. W sumie okej. Tam wlecimy z Skorpeną jeszcze. Hopsa. O, widzę, że sam do mnie przyjdziesz. Dobra. E, zabij tego. Skorpena powinna sobie poradzić. dwieście tych to boli. W sumie dżiny bolą. Czy dają się najsilniejszą armię? Dalej. Okej. Pigedram. Czwarty wpis dziennika. Była gorąco, nie przypuszczałem, że stracę tylu żołnierzy. Okej. Że Aine najechała, co nie? <laughs> Zabawne. Pigadram. Kim ty jesteś, śmieciu? Kim ty jesteś? Gałganie. Ochrona przed powietrzem. No tak, to tego mi było potrzeba. Mam ciebie. Pierun. Dawaj. Dawajcie. Zapraszam. Zapraszam gorąco. Nawet wyjdę do was, słuchajcie. Możecie, możecie do mnie dolecieć, jeżeli chcecie. Jeśli starczy wam odwagi. Hm? Okej. No to, to już idzie w miarę z górki. Znaczy, to jest pierwsza misja. Jakby dosyć kiepskim prognostykiem jest ilość problemów, jakie miałem w pierwszej misji tej kampanii. Może świadczyć o bardzo zabawnej rozgrywce w dalszej części gry. Oczywiście zobaczymy. Nie bądźmy pesymistami, że będzie jakoś tak tragicznie źle. Mam dziwne wrażenie, że tam mają zamek. Przynajmniej powinni mieć jakiś. O ile jeszcze nie, dlaczego jeszcze nie zginęli? Czyżby oni już nie mieli zamku? Co, wyczekamy ich? Może po prostu. Może właśnie, po prostu się nie, nie forsujmy z nimi, niech oni poginą sobie, a nie będę musiał robić strat. A w tym czasie sobie może dowiozę tanem chociaż posiłków trochę. Robimy handelek czy nie? Jest jakiś ciekawy artefakt? To mam lepszy. Tarcza byłaby niegłupia. Huh. Myślę o handelku, tylko pytanie, czy on jest potrzebny jako strasznie. Zróbmy coś takiego, zróbmy coś takiego. Może troszkę tego. Dobierz tych was chociaż. Was. No ile gargulców wejdzie i jedziesz.
Tutaj doskocz. To wiesz co, Jok, wróć na statek. Staniesz tutaj i po prostu złapiemy i przerzucimy. W taki sposób to zrobimy. Mam jeszcze troszkę czasu, więc nie sądzę, że powinien mieć problem. Trzeci miesiąc, pierwszy tydzień. Luźno. Luźno, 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 luźno. Dobra, to wy poznikacie. Tutaj ktoś mówił, że było dużo dobrych artefaktów, więc najprawdopodobniej wraz z nimi poznikają te dobre artefakty. Ale szczerze mówiąc, no kurczę, zdarza się. Zdarza się i tak. Nie powinno być jakoś ciężko. Tu będzie z czterdzieści behemotów. Masz blinda? No, bylebyś miała blinda, to nie ma problemu. Masz. No to nie powinno być problemu. Przynajmniej według mnie. Skończmy turę. Jak dawno wam zająłem ten zamek, bo nie pamiętam. Stań tutaj. Zbierzesz sobie ten jeden atak? Zbierz. Zbierz jeden do ataku, stań tutaj. No właśnie. Ten jest akurat zamknięty tutaj, więc... A to jest halon, to jest śmieć jakiś. Okej. Nie miałeś żadnych artefaktów, szkoda. Dobra, to odcinamy ich po kolei, po prostu systematycznie ich odcinamy od surowców. Teraz tak, Tanę, zapraszam cię w tą stronę. Dowieź mi troszeczkę żołnierzy tutaj do brzegu. Jog, podpłyń tutaj. Super. Czy może jeszcze ktoś dorzuci ci wojsko? Astral na przykład? Ile tam weźmie? Wiecie co? W sumie. Nie to. To. A w sumie to i tak już się nie buduje nigdzie, więc mogę zamienić się w sumie na hajsy i tyle. Bo na dobrą sprawę, no mówię, niczego już nie planuję budować w kontekście jakichś magildów czy innych rzeczy, więc mogę w gruncie rzeczy to zamienić na wojsko i to wszystko. A pozbądź się tylko tego syfu niepotrzebnego. Jedź, przyjacielu, w tą stronę. A mogłeś tędy przeskoczyć, jeżeli chodzi o ruch. A, dobra, skończmy trochę. No, odbiliście coś, brawo, no wam udało się, niewątpliwie. Tylko że zaraz oni znikną. Przynajmniej powinni zniknąć. Jeśli dobrze rozumiem założenia mapy. Podejdź w tą stronę, zbadamy, czy tutaj nie ma zamku, bo kurde, może być, no, może tu jest zamek jeszcze. Um, czy to nie działa w taki sposób, że masz zaawansowaną magię ziemi? Czyli możesz rzucić jej? Miasto. Nie widzę na zaawansowanym. Może to jest kwestia, że jestem za słabym magiem. A inne masz jakąś maksymalną magię? Nie, nie masz. Może tę aurę ziemi potrzeba mieć? Nie wiem. Mogę się mylić. Okej, spoko. Tanę zrób tak. Przerzuć całą armię. Ty dorzuć tutaj. Naprawdę to zrobiłem? No to winszuję, kolego Ignacy.
Teraz przerzuć wszystko do Joga. Jog dropuje się tutaj. Jest i ten seledynowy strażnik, niebieski strażnik graniczny. To Jog jedziesz. Z czym ty masz problem, przyjacielu, żeby dojechać? Tutaj? Tutaj, tutaj. Okej, dokładnie. W taki sposób będziesz jechał. E, możesz nawet zajść o ten zamek chyba, bo był chyba tydzień, albo będzie przynajmniej. Tak, będzie. Zrób nawet tak. A... Fu, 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 fu. Skocz tu. I chowaj się do zamku. W sumie nikomu już nie jesteś do niczego potrzebny, panie, panie Mullichu. Na ten moment Terek siedzi, Tane. No, spadaj tam. Na przykład. Aine, kontynuujemy. Podjedźmy do tego zamku, sprawdźmy. Czy, czy tam jest ten zamek? Może go nie być zupełnie. E, jasne, tutaj. O, plus dwa do obrony może w końcu. Bym podążył na południe. Dobra. Nie, oni powinni zaraz poznikać. Przynajmniej według moich wyliczeń. No bo zamku nie mają. Więc oni pierwszego dnia chyba powinni znikać. Czy coś takiego. Zobaczymy. Biblioteki nie zrobić, to chociaż ołtarz życzeń zrób. Mm, to zrób tak. Hops. Bas Astral, wracaj tutaj, przyjacielu. I Aine zaraz tam pojedzie. No przede wszystkim Jok tam jest potrzebny tylko po to, żeby ich odciąć. To może tego bohatera zabijmy. Ten już nie powinien nam zrobić problemu. Ten może, może jeszcze. Hmm, co by wam zrobić? Hmm, nawet nie wiem. O Jezus, wszystkie moje gremliny już zdechły. E, trochę bije. Nie uciekasz przede mną jeszcze? O dziwo? No będę grał bez dżinów najprawdopodobniej tą bitwę w oblężeniu. I bitwę z behemotami też. To trzeba mieć świadomości. A przyjacielu, co zrobisz? Tego zabij. Chociaż tyle możesz. A, ty zabij, zabij może ciebie? O, nie udało się. Gremlin dobije? Nie sądzę. Magiczna strzała? Ach, dobra, okej. Jest jeszcze golem. Całe szczęście. I w sumie mag chyba jako strzelec jeszcze właśnie, więc też tak niefortunnie. Ale mamy naszyjnik ze smoczych zębów. To zawsze jakiś plus. Wyjść tutaj. To Daremyt, no mówię, nie sądzę, że ona powinna mi cokolwiek dużego zrobić. A, biblioteki nie zrobisz. Wrzuć wojsko. Dobrze.
I Jog sam w sobie też ma silną armię, to tak bez śmiania, ta armia nie jest słaba, nie? E, więc nie ma co tutaj płakać jakoś straszliwie o nią. A no to oczywiście mogła być lepsza. E, Tane, wracaj tam. O, tu ktoś mi pisze. Jak zwykle na nagraniach. Na całe szczęście oczywiście jestem na wyciszonym telefonie, więc... Dobra, czerwony znika. Ehm... Podjedź tą stronę, no bo w sumie co? Będziesz potrzebować tylko Joga już. Jog jedzie w tą mańkę na pewno. Niech sobie zbierze te plus jedynki, bo one będą się stakować. Oczywiście nie zawsze tą Ainę będziemy mieli, teraz ją mamy, więc plus oczywiście. Ale mieć jej nie będziemy do końca gry. Więc tym bardziej trzeba tego joga zbierać, zwłaszcza zważywszy na to, że zapominałem tego dosyć często w innych scenariuszach. Więc chcę teraz o tym pamiętać. Przynajmniej w kontekście tej rozgrywki. Dobra, Ainę, dobra, wiesz co, ty podjedź w sumie do niego po armię, bo na dobrą sprawę ty masz wszystkie artefakty, więc e, tyle co wrzuć mi wojsko, zostaw mu gargulca, żeby on miał trochę więcej ruchu tutaj. Weź sobie tego gargulca, daj mi tego gremplina. I ona sobie będzie jeździła, a on niech sobie tu pozbiera wszystkie te bufy do umiejętności, nie? Tu jakiś jest, widzę, jeden do wiedzy, może zebrać. Dobra, spoko. Eine Kleine, zasuwaj moja droga tutaj. Aha, bo jeszcze musi tutaj podjechać Jog, ale dobra, okej. Okay. Myślę, że z tym gargulcem będzie to w stanie zrobić. No tego ruchu będzie troszkę więcej. Tutaj jeszcze arenę objedziesz zaraz po drodze. Zasuwaj moja droga tu. Jok tutaj. Plus dwa na przykład do ataku. Fajne statystyki ma nawet już. Kup jej wszystkie pierdoły. Masz to? Masz to. Okej, super. Jedź tutaj na południe do tego. Jog musi zebrać jeszcze akademię. Magii akademii nie ma potrzeby. Tu i tu. Dobra, skończmy turkę. Masa czasu jeszcze. Plus dobrze, tutaj nie możesz. Dobrze, idź tutaj moja droga. Jok, zasuwaj. Teraz plus jeden do obrony na przykład. I tutaj też zbierzesz plus jeden do obrony. To patrzcie, on ma gołych statystyk, naprawdę ma przyjemne, nie? Bez, bez narzekania, naprawdę. Obawiam się, że tutaj musi podejść Jog. Tak. Spoko, zrobimy to. Dobra, tydzień. Niefortunnie, ale okej. Mnóstwo behemotów. Teraz tak, Aine. Nie zamierzamy tolerować agresji. Pierwsze ruszyły do ataku panowie behemoty. Jednak autujemy od razu. Na dziesięć tur. Uj, szybki jesteś. No ale ja jestem silniejszy. Ja jestem wściekły. Jak on jest szybki, to jestem wściekły. Yeah! <laughs> Człowiek punch. Dobra. Podejdź tu. Mm. Och. To żeś dorzucił, przyjacielu.
Dobra, teraz ty się usuń w takim razie. Zajmiemy się mordowaniem ciebie. Golema odsuniemy. Okej, to poproszę od slowa zaczniemy. <laughs> Będzie, będzie chyba przydatniej troszeczkę. Nawet jeśli już strzela, to chociaż niech będzie, niech chodzi, jak już chodzi nawet, to już niech będzie wolniejszy przynajmniej. Mag, czy cię zabijemy? Chyba tak. Chcemy wlecieć? Nie bardzo. Nie. Teraz tak, przyspiesz ciebie. Bo to jesteś całkiem istotne dla tego rozwiązania. I tak, ty wlatuj. dwa i dwa ka. Mhm, powinno być po wszystkim. A my... Skorpeny dają radę zdecydowanie. Można było uniknąć tej bitwy, chciałem tu przeczytać, dopóki nie wstanie... Hmm. Okej. Mogą tu jeszcze być jakieś pułapki. Cholera wie. To jedziemy, tak? Tak, zapiszmy sobie grę, może na wszelki wielki, co? Jog, nawet cztery. To jest ewidentnie bolesne. Wyłączmy go z rozgrywki. Buff. O, precyzja tytana. Ale celny strzał. Poczekajmy, może ktoś wyjdzie jeszcze. Z tobą poradzi sobie raczej Meduza. Czy Skorpena, przepraszam. Tak może od dołu sprytniej zrobimy. Dobrze, że tego włączyliśmy. Dobra, tu jest pozamiatane. Jedziesz z tym. Ciebie golem? Golem. To łuk tutaj. Golema zapraszamy. Dobra, ogr. Kolejny gentleman do akcji wyszedł. Super. A to co? Witamy. Um, ilu was zostało? Ośmiu. Myślę, że możesz wlecieć. Zabij tego. Ty zabij tego. Niefortunnie, bo balista teraz strzeli. To jest dosyć niefortunne. No właśnie. Dobra, okej. On nie ma bohatera, więc ja po prostu biję w pełną mocą moich statystyk. Uderz raz, dwa i dobijasz. Bez tragedii. Krótka, szybka misja. Przeprowadź go do Uglak, stolicy Krewut, aby móc zaoferować swoje, stoli swoje usługi księciu Winstonowi Boragusowi. Jeśli pozwolisz, by Jog został pokonany, przegrasz. Nie może piętnastego poziomu. Doświadczenie, umiejętności dostępnego scenariusza. Fort Ogrów, Kryształ, Cytadela.
Ja myślę, że Fort Ogrów, jeżeli chodzi o ilość... S K to jest mapa chyba. Jeżeli chodzi o ilość surowców potrzebnych, to jest dwadzieścia drewna, cztery tysiące chyba złota. To jest dwa i pół tysiąca. Nie, Fort Ogrów chyba cztery tysiące złota nie kosztuje. On chyba dwa tysiące, ale dwadzieścia drewna na pewno. Tu jest dwa i pół tysiąca złota i pięć kamienia. Raczej bierzemy to. Dobra, zobaczmy, o co chodzi. Odkąd uciekłem z Brakady, zdziwiająco często atakowały mnie oddziały należące do Krewud. Nie wiem, czemu tak na mnie stają, przecież zaprosił mnie sam książę. Muszę dostać się do stolicy, aby dowiedzieć się, czemu Winston Bargus i wszystkie jego siły zwróciły się przeciw mnie. Aine przerwała poszukiwania wcześniej niż oczekiwałeś, nie chcąc wszczynać wojny między Brakada a Krewud, odstąpiła wkrótce po tym, jak przekroczyłeś granicę. Okej, chcemy do pana Boragusa się dostać, pana Winstona, e, nie Churchilla, nie mylić e, niepotrzebnie. Zdecydowanie myślę, że to była dobra decyzja z tym fortem. Okej, mamy teraz, możemy robić bohaterów normalnie, mamy Gurnizona i Mefale. Obydwa mają swoje plusy w tym momencie. Mefala z płatnerzem, Gurnizon z artylerią, który też jest nawet nie głupia. Jog, cokolwiek ci przeszło, nic. Chociaż statystyki przeszły, to już jest plus. Dobra, ale moi drodzy, mam dwadzieścia parę minut, tak myślę, że to jest dobry moment, żebyśmy dzisiaj zakończyli. Mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli chcecie więcej mieć dzisiejszego dnia, to o siedemnastej trzydzieści zapraszam gorąco na Warcrafta, a i o dwudziestej trzydzieści kontynuujemy naszą wiktorię. No i byłoby na tyle. Ja byłem Ignacy, wy byliście wy, a to były Heroesy trzy H D Mod. Trzymajcie się ciepło, pa pa!